W poprzednim odcinku przekroczyliśmy granicę z Albanią, kupiliśmy kartę SIM u lokalnego operatora i udaliśmy się do hotelu zrobić pranie. Następnie wybraliśmy się na nocne zwiedzanie Tirany. Z samego rana czekał na nas mandat za parkowanie w niedozwolonym miejscu. Opłaciliśmy go dopiero na koniec, po zwiedzeniu stolicy Albanii. Na koniec dnia spotkała nas niespodzianka, ponieważ koparka rozryła nam drogę, którą zjechaliśmy na miejscówkę biwakową. Zaczynamy misję. Wyjazd z biwaku. A jak pani sądzi, uda nam się wyjechać czy nie? Uda się wyjechać? Uda się. Ciężko było.
Nie, w ogóle. Jedziemy w trudniejszy teren.
Albania wita! Pora zatankować wodę do baniaka. Taki zdroik uliczny, znaleziony na Park for Night. Woda podobno zdatna do picia, nie czuć chloru, więc ładujemy. Tym razem bezobsługowo. Samo się napełnia, nie potrzeba peszla. Zwiedzamy Durres. Nie wiem, co to za miasto. Spontanicznie wypadło na naszej trasie. Durres okazuje się być miastem z bardzo bogatą historią, której początki sięgają szóstego wieku przed naszą erą. Założone przez Greków, przejęte przez Rzymian, później w rękach Bizantyjczyków, aż po panowanie osmańskich Turków. To właśnie te mocarstwa odcisnęły największe piętno na owych terenach, czego przykładem są ruiny starożytnego amfiteatru, który właśnie widzicie. Idąc dalej, docieramy nad wybrzeże, które na pierwszy rzut oka wydaje się niczym nie wyróżniać na tle innych bałkańskich wybrzeży. Rzeczywistość jest jednak szara i brudna. Jesteśmy na wybrzeżu. Jest tu jakby luksusowo. Żartowałem. Nie jest luksusowo, jest brudno. Woda wywala wszystkie syfy na brzeg.
Śmierdzi. Za plecami piętrzą się kolejne hotele i apartamentowce. Wzdłuż wybrzeża rozlewa się betonowa promenada, a ruch turystyczny jakby znikomy. Mamy polski akcent w Albanii. Polska taksówka. Bliżej części portowej miasta widzimy pozostałości zamku, który przez niemal osiemset lat pozostał niezdobyty. Zniszczeniu uległ dopiero w trzynastym wieku na skutek trzęsienia ziemi. A teraz skoczymy coś zeżreć na mieście. Jest grubo. Najedzeni. Pogadaliśmy sobie na koniec z właścicielem tej restauracji. Zaprosił nas do swojej agroturystyki dwadzieścia pięć minut stąd. A ja natomiast dałem panu magnes jako suwenir z Polski. Moi drodzy, przejechaliśmy już pół Albanii po to, żeby zobaczyć jego pomnik Stanisława Zubra. Był to polski geolog, który zasłynął w Albanii z tego, że stworzył mapy geologiczne. Odkrył potężne złoża ropy naftowej na terenach Kuczowej. Dlatego dziś możemy czytać informację, że został on honorowym obywatelem miasta Kuczowa. Zrobiliśmy ponad trzy tysiące kilometrów już, tylko po to. Ale prawdziwym fenomenem jest to, co widzicie za moimi plecami. Tutaj, w ogródkach, nie rosną ogórki. Każdy z mieszkańców Kuczowej ma w swoim ogródku szyb wiertniczy i swoją prywatną ropę. To co? Tankujemy. Kolejne miasto w Albanii. Berat, czyli kraina tysiąca okien. Wpisana na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Ta, tutaj lista UNESCO, a właśnie gość się kombajnem wpieprzył w wąską uliczkę i zatamował cały ruch. To jest śmietnik. A to jest pies.
Dojechaliśmy na miejscówkę w Camp for Night. Jest tutaj pełno kamperów. Imprezka dobra generalnie, bo wzdłuż całego wybrzeża, wybrzeża, e, gdzie wiedzie dzika plaża, są rozstawione samochody, ogniska, ale spokojnie generalnie. Parkujemy i organizujemy się, bo jest już późno. Dzień trzynasty. Słońce piecze o ósmej. Ja w namiocie, Bartek w samochodzie, ale inne kampery też już otwarte. Dojadamy wczorajszy obiad. Kiełbaski podsmażamy, kupiliśmy jajka. Jajecznicę. Ambitnie.
Fritti, scampi e chianti, calamari e colappe a me.
Zrobiłem sobie spacerek z jajecznicą na ten wystający klif, ale nie wziąłem kamery, więc wracam i nadrabiam zaległości. Dzika plaża. Tutaj kampery fajnie się rozstawili elegancko, jakby parcele sobie zrobili na dziko. Porządek musi być. A tam my trochę wyżej z trzema kamperkami. Ogólnie jest fajnie, ale możemy coś zrobić, żeby było jeszcze fajniej. Tu gdzie są bunkry. No i mamy pierwszy z nich. Jest tak usytuowany na takim wąskim klifie. Sami zresztą widzieliście, jak tutaj się szło. No cóż, Hodża te bunkry wybudował, ale tak naprawdę nigdy mu się nie przydały. Gość podobno miał jakąś fobię, że zostanie zaatakowany, stąd budował na potęgę bunkry, które nigdy nie zostały wykorzystane.
Naliczyliśmy trzy wejścia do schronów, które znajdują się wewnątrz tej wielkiej góry skalistej. Są tam wykute korytarze, natomiast wejścia są przyozdobione taką fajną sztuką street artową trochę. I mamy, mamy bardzo fajny smaczek. Po albańsku jakieś napisy. Tu mamy jakąś mapę. I jest jeszcze lepiej. Rysunki samolotów, ich opisy. Prędkość maksymalna, długość, szerokość. Po drugiej stronie znowu są łodzie, podwodne statki, okręty marynarki wojennej. Tak samo ich specyfikacja techniczna poniżej. Może służyło to, miało to służyć wojskom Hodży do rozpoznawaniu, do rozpoznawania nadciągających okrętów oraz samolotów nieprzyjacielskich. Nie wiem, to są tylko moje przypuszczenia. Moi drodzy, jedziemy dalej przez Albanię, a przed nami samochód bez świateł, bez tablicy rejestracyjnej, ale za to z koniem na górze, na pace. Tak się przewozi konie w Albanii, na stojąco. W samochodzie dostawczym. Wyruszyliśmy na kolejną wyprawę. Tym razem idziemy szukać schronów atomowych dla łodzi podwodnych. Okoliczności przyrody imponujące, ale jeszcze bunkrów nie ma.
Przez te ogromne dwunastometrowe wrota przepływały cztery łodzie podwodne, każda długości siedemdziesięciu pięciu metrów. Eksploracja nie do końca nam się udała, ponieważ wszystkie wrota zostały zaspawane. Dla pocieszenia w drodze powrotnej natrafiliśmy na plażę nudystów i nudystek. Kolejny przystanek, zamek Puerto Palermo. Tam, na tym klifie. Zameczek bardzo skromny. Niziutki, bardzo mały. Położony jednak na wyspie, a nie na klifie. Tak on wygląda z lotu ptaka. No cóż, przykro to powiedzieć. Zrobiliśmy trzy tysiące trzysta czterdzieści kilometrów, ale trzeba to powiedzieć. Tak, jesteśmy w najbardziej oddalonym punkcie naszej wyprawy, czyli to prawda. Wracamy. Ach, te albańskie wąskie ścieżki. Tak wygląda szukanie miejsca na, do biwaku na dziko. Dzień w dzień to samo. Ale jest przygoda i to się liczy. Jedziemy tą drogą i jedziemy. I tu nawet nie ma chwili, żeby zboczyć, aby rozstawić nasz obóz. Ale już takie się kamienie zrobiły na drodze, że wolimy najpierw obadać teren, a dopiero później, a dopiero później atakować samochodem. Jesteś u celu. Prowadził cię Wiktor Walencki. Pozdrawiam. Mamy miejscówę. Schowaliśmy się w cieniu. O, są ślady już po jakichś biwakach, ale zaraz to ogarniemy. Niestety na Bałkanach jest to powszechne. A tam mamy ładny widoczek na y, wody. Nie wiem jakie wody, jakieś ter- tereny zalewowe, bo blisko ma Adriatyk. Natomiast za tymi górami jest już Grecja. Ta miejscowa jednak nam się nie podoba. Chyba zaraz padnie decyzja, że jedziemy dalej, szukamy czegoś lepszego. Jakieś krzoki, pająki, wschód słońca centralnie z tamtej strony. Prosto na maskę. Chyba wracamy. A teraz chwila prawdy, czy Zafira da radę podjechać. Dosyć stromo i sporo rumoszu skalnego, miękkiego, luźnego.
No dobra, to nie było nagrane, ale musiałem popchnąć samochód. Trochę sprzęgło było czuć, ale jedziemy szukać nowej miejscówki. Do dwóch razy sztuka, jak się okazuje, zajechaliśmy równo z zachodem słońca. Jakieś niebieskie źródła, niebieskie oczy tu są. Tak to się nazywa. Blue Eye. Mamy miejsce na ognisko. Tu stoi Zefirka, zaraz schowamy się za, za tym krzakiem, ponieważ tam jest wschód. A tam już dwa kamperki stoją. Okolica bardzo urocza, bo płynie tutaj strumyczek z bardzo czystą wodą. A tutaj Bartek bardzo ładnie opowiada o swojej zabudowie i jej funkcjonalności. Macie to szczęście, że nagrywałem akurat timelapsa zamiast wideo, więc nic nie usłyszycie. Uzupełnieniem zabudowy kamperowej jest kabina prysznicowa z AliExpress. Zapraszam za mną. W środku kabiny znajduje się prysznic turystyczny z Decathlonu. Wystarczy, że za pomocą pompki uzyskamy odpowiednie ciśnienie i niebawem w naszym kranie pojawia się bieżąca woda. Proszę zobaczyć na ten strumień, jak to leci.